Słuchajcie, zrobiło się już troszkę późno, bo ja nagrywam jeszcze, miałam dzisiaj rano inne rzeczy do zrobienia, ale mimo wszystko zrobię dla Was jeszcze jeden filmik, już ostatni dzisiaj. Natomiast jeżeli chodzi o malowanie tych aniołków, proponuję, że zrobimy to jutro. Więc teraz tak, jak zrobić te następny, czyli jak można miseczkę zrobić. To będzie przepis na masę solną z klejem. Jest bardzo fajny do zrobienia, ale można z niego zrobić między innymi miseczki. Przepis jest bardzo prosty, ale ja też zmniejszyłam tutaj te proporcje, czyli jedna szklanka mąki, jedna szklanka wody, jedna szklanka soli. Tutaj nie będzie mąki ziemniaczanej. I do tego dodajemy dwie łyżeczki oleju. Powinno być łyżeczki, nie łyżki, a czyli taka łyżka, jedna łyżka starczy spokojnie, bo to tak jakbyście dwie łyżki dodali oleju. I tyle samo kleju, najlepiej jest Wikol, można takiego właśnie, ale mocny klej. Ja tak mniej więcej na oko, powinien być mniej więcej tyle. Tyle samo co... O, jest, dobra. Tyle samo co oleju. Bo ta masa po prostu, ona nam tutaj i tak zgęstnieje. To masa jest o tyle fajna, że jej tak naprawdę nie trzeba, słuchajcie, piec. I do tego dodajemy jeszcze wody, jeszcze sprawdzę, ile tej wody. Jedna szklanka wody, czyli ja trochę mniej dodałam, muszę sprawdzić, bo to były te proporcje, więc po pół, czyli mniej więcej tyle wody. Tylko ta woda chyba mi się znowu wydaje, że ona jest trochę za ciepła. No właśnie. Ja troszkę wody dolej. Wody musi być tyle samo, co było mąki i co było soli, tak? Czyli tyle dodajemy, więc tyle dodam. O, i to się fajnie tutaj. I oczywiście też dodaję ją mniej więcej na oko.
Bo patrzę po prostu, jak się ta masa robi. To ona też powinna być taką plastelinkową masą. Na razie jest bardzo gęsta, więc na pewno tej wody będę musiała dodać. Jeżeli jest tutaj, będziecie widzieli, że po prostu się za bardzo rozpływa ta masa, to też trzeba będzie dodać do niej, no już chyba widzę, że niestety, też będzie trzeba dodać do niej wtedy mąki albo soli. Ja widzę, że ona się niestety nie potrzebuje tak w takim razie. Opa. Mieszam to. Ta masa jest bardzo fajna. Tak jak powiedziałam, ona szybko zastyga i nie trzeba jej tak naprawdę piec. A można bardzo fajne rzeczy z niej zrobić. Można podpiekać, można ją też podpiekać. Oj. Jeszcze. Słuchajcie, ta mąka chyba trochę mi się... Oj! Po prostu okazało się, że ta mąka jest niezbyt dobra. Niby ma 1480. A coś się z nią po prostu zrobiło. Dobrze. No i się masa fajna zrobiła, bo się zrobiła teraz taka plastelinka fajna. Super jest w dotyku. Konsystencję ma dokładnie tamtej, tak samo jak tamta. Tyle, że tak jak powiedziałam, ona po prostu jest bardziej trwała. Na nią można nawet fajne rzeczy naklejać, bo po prostu ona jest, mniej się łamie. Z niej też bardzo fajne aniołki wychodzą. Bardzo, bardzo taka plastyczna jest fajna. No, bardzo taka. A z niej sobie, słuchajcie, zrobimy. Ja sobie je z niej zrobię.
Miseczkę. Bardzo fajna jest. I ona się troszeczkę niestety klei, bo jest klej w środku, tak? Ale jest bardzo, bardzo fajna do formowania. I teraz wezmę coś, na czym mogłabym ją nakleić, czyli naszą miseczkę. Albo na przykład, o, mam jedną taką miseczkę. Ponieważ ja mam piekarnik taki, a to nie trzeba będzie akurat piec, także chyba będzie mniejsze. Słuchajcie, mi się wydaje, że będę musiała to zrobić chyba w ten sposób. Na szklaneczce. Można szklaneczkę też zrobić sobie. Taki wałeczek fajny zrobić. Ona się bardziej klei, słuchajcie, niż tamta masa. Ale jest fantastyczna do zrobienia z czego cokolwiek z niej. I szybciej zastyga. No jejku, jejku. Wygląda jak kubek lodów.
No i tyle. I po prostu do piekarnika można oczywiście wsadzić, niech ona się suszy razem z tamtymi. Będzie bardzo fajnie wyglądała. I potem się tylko pomaluje. Można oczywiście ją uformować, słuchajcie. No, nie da się tak łatwo, słuchajcie, odczepić. Nie wiem, czy nie za mokra ta masa jest. No, nie, wiecie co? Jak się nie odkleja, to znaczy, że jest za mokra masa, czyli można jeszcze dodać spokojnie, powinno się odklejać. Czyli ja jeszcze dam trochę mąki, bo widzę, że niestety, ale jest troszeczkę za bardzo klejąca, a nie powinna taka być. Ona może być klejąca, ale nie aż tak, żeby się nie odklejała od przedmiotów. No, teraz będzie lepiej. Tak. Jest dalej lepka, ale już dużo lepsza jest. No, dużo lepsza. O, dużo lepsza jest. Można ją po prostu zrobić w ten sposób, że czy na kubku, czy na czymś, ale wydaje mi się, że będzie chyba na kubku lepsza, bo nie jest jej dużo. Czyli po prostu podstawka, wałeczki. O, i klej zastyga już. Już klej zastyga w środku. O. Dobra. Można, słuchajcie, taką fajną studnię, kubek sobie taki zrobić. Patrzcie, jak ja robię. Może być na przykład kubek do którego będziecie później sobie wkładali na przykład te kredki.
Już tak już fajnie, już fajnie wygląda. Można oczywiście jeszcze więcej tego zrobić. Taką fajną studzienkę wykonać. Ona sobie będzie tak schła i też będzie bardzo fajnie wyglądać. Można jeszcze ją tutaj oczywiście tak, ja zawsze podnoszę trochę do góry to ciasto i wtedy też fajnie wygląda. Zobaczcie, jak fajnie, widzicie? I taka miseczka się wtedy zrobiła. Uklepiemy do środka i mamy miseczkę fajną. A z tego, słuchajcie, też zrobimy aniołka, bo też można z tego zrobić fajnego aniołka. Jak ja to robię? Jeszcze raz Wam pokazuję. Ciągniemy do góry. Zrobimy mu fajną czuprynkę. Ja sobie zrobię tą czuprynkę wcześniej. O. Jak widzicie, ja ją robię po prostu za pomocą łyżki. I tutaj można oczywiście dokleić w ten sposób. I będzie trzymało spokojnie, bo to jest klej.
Tą aureolkę też można zrobić taką. Rączki. Ten z klejem to słuchajcie, jest fajne, bo on się tak fajnie odkleja. I ja naprawdę bardzo lubię robić te aniołki za pomocą kleju, bo jest dużo fajniej się robi i on się po prostu bardzo fajnie trzyma. Oj, żeby nam na skrzydełka tarczyło. W razie czego weźmiemy naszej miseczki. Bo trochę wezmę sobie, pożyczę. Miseczka musiałam zepsuć, a nie szkodzi. O. A jeszcze jedna. Mniejszy, taki maciupci. No i nóżki oczywiście. No jeszcze tą miseczkę to ja chyba poprawię albo zrobię z niej coś innego, bo ona mi tutaj nie wychodzi jak trzeba i chyba lepsze byłoby te po prostu aniołki piękne zrobione. Coś mi tutaj nóżka, o, jest, wyszła. Nóżko. Dobrze. No i aniołek właściwie zrobiony.
Robimy sobie baranka. Nawet dwa. No. Nie, też nie bardzo wychodzi. Nie, dobra. Słuchajcie, do tego można oczywiście jeszcze dodać trochę barwnika. Też za pomocą barwnika można zrobić bardzo fajną rzecz. Barwnik się niestety brudzi, no, rączki też będą brudne. Ale zobaczcie, jaki kolorek ma ładny. Taki marmurkowy. To jest taka masa, że nawet, słuchajcie, ludzie używają czasami tej masy solnej, żeby na przykład stópkę dziecku odcisnąć. Coś fajnego zrobimy.
Zrobię taką buźkę fajną. I to będzie mój chłopczyk. Tam można komuś dać, takiemuś smutasowi. To nosek. Dobra, a to będzie dziewczynka. Tylko dziewczynkę może zrobimy żółtą. Troszkę mniej. Mamy jeszcze żółty barwnik? Zobaczymy, czy mamy. No, żółtego to chyba jest jeszcze. Prawie go nie widać. Barwniki, słuchajcie, mogą być tutaj nie tylko takie. Możecie używać tutaj na przykład trochę soku z buraków. Możecie dodać też na przykład, prawie nie widać, słuchajcie, tego żółtego. Możecie dodać tutaj też inne rzeczy. Na przykład bardzo dobrym takim też do barwienia jest kawa. I można też z kawy zrobić, słuchajcie, fajne rzeczy. No, moja dziewczynka będzie, jest prawie żółta, nie jest taka bardzo, ale już jest. I klej zaczyna zastygać, więc trzeba szybko sobie z tym radzić. No. Oczka, buźka, mniejszą. Oczywiście. Dobrze, jest fajnie. No i z reszty zrobimy włosy.
Jeszcze tutaj trochę jej przedłużę te włosy. Jeszcze na przykład można też tutaj takie, można powiedzieć, takie niby kokardki zrobić. No i na przykład z tego można zrobić taką fajną, no już prawie kokardka gotowa. O. Hop, hop. I dziewczynka też piękna jest gotowa. I zaraz będziemy teraz kłaść, słuchajcie, na blaszkach, żeby to się już wypiekało. Bo troszeczkę to podpiekę, natomiast tego już nie trzeba tak bardzo podpiekać jak tamtej, więc tylko, bo to i tak za chwilę będzie już twarde i tylko do pomalowania. Więc życzę Wam fantastycznej zabawy. Malować będziemy jutro. Pokażę Wam, jak to można malować, jakimi sposobami. I nie jest to trudne, wystarczy tylko farby plakatowe i tak naprawdę fajna zabawa. Więc do zobaczonka jutro. Pa, pa.